Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Jak donoszą media, Unia Europejska wprowadza coś, co można by śmiało określić mianem masz być jeszcze biedniejszy dla dobra klimatu. O co chodzi? Chodzi o to, że jak zapewne Państwo wiecie, za sprawą dość destrukcyjnych dla gospodarki przepisów, które Unia Europejska wprowadziła na naszym europejskim kontynencie, praktycznie nie opłaca się produkować wielu typów produktów. Dlaczego? No bo za sprawą przeróżnych obciążeń, opłat, podatków, parapodatków, produkowanie wielu rzeczy na terenie Unii Europejskiej jest po prostu pioruńsko drogie. Jeśli do tego doda się jeszcze dość duże oczekiwania płacowe nas, Europejczyków, i wiele innych tego typu kwestii, to wychodzi na to, że po prostu na terenie Europy no, nie ma sensu produkować, bo produkty wytworzone na terenie Unii są tak pioruńsko drogie, że się nigdzie nie chcą sprzedać. No, za granicą to już na pewno, bo jak dojdą do tego koszty transportu na przykład do Afryki, do Azji czy do Ameryki Południowej, no to nikt nie kupi rzeczy, która będzie kilka razy droższa, a być może również gorsza. Ale na terenie Europy coraz trudniej sprzedać rzeczy, które zostały na terenie Europy wyprodukowane, gdyż po prostu są droższe. No i teraz rzeczywiście jest problem. I Unia Europejska stara się temu problemowi zaradzić. Ktoś by pomyślał, że zaradzi go w sposób racjonalny, czyli cofnie te decyzje, które doprowadziły do tego, że te produkowane na terenie Unii Europejskiej produkty są tak pioruńsko drogie. Nie wszystkiego cofnąć się da. Na przykład no, oczekiwania płacowe pracowników z Unii Europejskiej raczej nie spadną i to akurat jest dobrze, bo to, co dla pracodawcy jest oczekiwaniem płacowym, to dla nas, dla ludzi jest po prostu pensją, a ja jestem za tym, żeby ludzie dobrze zarabiali. Ale te przeróżne parapodatki, które nazywają się prawami do emisji dwutlenku węgla i inne tego typu rzeczy, no można by po prostu znieść. I wtedy nagle by się okazało, że produkcja na terenie Unii jest dużo tańsza, a co za tym idzie, produkty wytworzone na terenie Unii są dużo tańsze, a co za tym idzie, stają się konkurencyjne i zaczynają schodzić. W związku z tym zaczyna ruszać przemysł, produkcja na terenie Unii, no wreszcie zaczynamy odzyskiwać swoją świetność. Tak by należało zrobić. No ale no Unia nie idzie w tą stronę, nie zamierza cofnąć żadnej ze swoich irracjonalnych decyzji, idzie dalej. Zamierza te swoje irracjonalne decyzje pogłębić. I do już obecnie obowiązujących podatków wprowadzi nowe.
Tak w gigantycznym skrócie będą wprowadzone podatki na granicy od produktów importowanych, które będą zrównywały obciążenia podatkowe pod pozorem dbania o środowisko produktów wyprodukowanych na terenie Unii Europejskiej i poza Unią Europejską. Czyli przykładowo, jeśli do produkcji, nie wiem, nazwijmy to papieru toaletowego, na terenie Unii Europejskiej musisz dołożyć złotówkę w wyniku na przykład opis, opłat za emisję dwutlenku węgla czy innych tego typu rzeczy, a producent papieru toaletowego z jakiegoś normalnego kraju, nazwijmy go Indie, nie musi dopłacać tej złotówki w formie podatków ze względu na emisję dwutlenku węgla i innych rzeczy, to na granicy ta złotówka ma być odprowadzona w formie parapodatku celnego. Czyli Unia Europejska dba o to, żeby papier toaletowy i cała masa różnych innych produktów, to znaczy akurat papier toaletowy to nie, ale to na, na przykładzie papieru mówiłem, tak? Cała masa produktów, niezależnie od tego, czy będzie wyprodukowana na terenie Unii, czy będzie wyprodukowana poza Unią, jeśli wjedzie na teren Unii Europejskiej, to będzie tak samo mocno opodatkowana. No, bo te prawa do emisji dwutlenku węgla, no to przecież jest podatek. Podatek płacony Unii Europejskiej, podatek, która, który jest nakładany przecież na nas, prawda? No i teraz tak, co Unia chce w ten sposób osiągnąć? Unia w ten sposób chce osiągnąć to, że te kraje inne niż Unia Europejska zaimplementują ten sam chory system opłat parapodatkowych pod pozorem ochrony środowiska u siebie w kraju. Czyli, że tak jak u nas na przykład do wyprodukowania, nie wiem, na przykład megawatogodziny trzeba dołożyć tyle i tyle w formie parapodatków wynikających z Fit for pięćdziesiąt pięć, Zielonego Ładu i takich innych rzeczy, to że cały świat e, też wprowadzi takie obciążenia parapodatkowe, bo na granicy Unii Europejskiej płacić będzie tylko różnicę. Jeśli na przykład w Polsce czy w innym kraju Unii Europejskiej trzeba dopłacić do czegoś złotówkę, a w kraju, który wyprodukował, też trzeba dopłacić złotówkę, no to już nie trzeba na granicy dopłacać. Ale gdyby na przykład w kraju, który to wyprodukował, trzeba było tam by dopłacić osiemdziesiąt groszy, no to złotówka minus osiemdziesiąt groszy zostaje dwadzieścia groszy, na granicy dopłacamy tylko dwadzieścia groszy. Czyli Unia liczy na to, że ze względu na te obciążenia wszystkie kraje na świecie wprowadzą takie same obciążenia, jakie wprowadza Unia Europejska, I te obciążenia się na całym świecie wyrównają, w związku z tym no, nie będą pobierane te podatki czy parapodatki na, na granicach i Unii Europejskiej rzekomo o to właśnie chodzi, czyli żeby wszyscy się opodatkowali, bo dzięki temu nie będzie konieczności, no, nie będzie trucia atmosfery. Oczywiście to jest nieprawda z bardzo wielu powodów. Czy są podatki, czy nie ma podatków, to produkować trzeba. Tylko można produkować drożej lub taniej. Stal, energia, a także wodór, bo już o, o wodorze mówią, a wodór jest nośnikiem energii. To są wszystko rzeczy, które są niezbędne. No, może według Unii Europejskiej nie do końca, ale jednak ja uważam, że prąd do działania naszych urządzeń, do oświetlania naszych ulic, no, czy stal do produkcji przedmiotów, no, jest jednak nam niezbędna. Ja tak osobiście uważam. Co ludzie, no Unia Europejska tutaj uważa inaczej, jesteśmy w sporze, prawda? Ale to, co jest tutaj w tym momencie moim zdaniem istotne, to poza tym, że to, po pierwsze, w żaden sposób nie spowoduje, że będzie ochrona środowiska, a jedyne, co spowoduje, to to, że będziemy biedniejsi. Bo, bo tak, no bo ten podatek nie sprawi, że będzie mniej emitowane, tylko podatek sprawi, że ktoś dostanie pieniądze w formie naszego, to znaczy nasze pieniądze w formie tego podatku. Pośrednio jednak, teoretycznie, przynajmniej na terenie Unii Europejskiej, rzeczywiście będzie lepiej dla środowiska, ale nie poprzez wprowadzanie nowych technologii i tak dalej, no bo pewnych rzeczy się po prostu nie przeskoczy, tylko ze względu na tą starą zasadę, która no moim zdaniem przyświecała jeszcze Fit for fifty-five, czyli masz być biedny dla dobra klimatu, bo jak będzie drożej, jak my zbiedniejemy, to będziemy mniej kupować. A jak będziemy mniej kupować, to będzie mniej wytwarzane. A jak będzie mniej wytwarzane, no to przy zmniejszonym wolumenie produkcji, no na pewno będzie mniej zanieczyszczane, tak? Jak wyprodukujesz jedną tonę stali, to na pewno mniej zanieczyścisz niż jak wyprodukujesz dziesięć ton stali, prawda? Jak paliwo będzie tak drogie, że nie będziecie stać jeździć samochodem do pracy, tylko będziesz jeździł rowerem, no to na pewno mniej zanieczyścisz. Tylko że to chyba nie tędy droga. A poza tym, jak będziemy mniej kupować, to będziemy mniej konsumować. Jak będziemy mniej konsumować, to będziemy mniej odpadów produkować, więc znowu dla dobra klimatu. No i Unia Europejska liczy, że podobny efekt będzie na terenie całego świata, bo firmy się dostosują, żeby móc produkować i eksportować na teren Unii Europejskiej. Tyle tylko, że do niczego takiego nie dojdzie. Tutaj obowiązu, tutaj widać, że Unia Europejska niczego się nie nauczyła przez ostatni już prawie rok po konflikcie zbrojnym na Ukrainie. Konflikt zbrojny na Ukrainie był, moim zdaniem, dla, czy przynajmniej powinien być dla w ogóle świata zachodu, ale szczególnie dla Unii Europejskiej, takim bardzo mocnym kubłem zimnej wody, jeśli chodzi o działanie sankcji. O ile Putin no wyraźnie sobie nie poradził, przynajmniej na razie, militarnie na Ukrainie, na pewno nie poradził sobie tak, jakby chciał, bo się okazało, że Rosja jest dużo słabsza militarnie, niż Putin sobie to wyobrażał. O tyle my, Europejczycy, dostaliśmy kubeł zimnej wody, jeśli chodzi o siłę naszej gospodarki. Sankcje nałożone na Rosję, jeśli działają, to działają w dużo węższym zakresie niż nam się wszystkim wydawało, bo okazało się, że Unia Europejska jest po prostu słaba. A sankcje, żeby dobrze działały, to musi nałożyć je silny kraj na słaby kraj. I wtedy to bardzo dobrze działa. Ponieważ no, Rosja sobie radzi całkiem dobrze, a my nie, nie do końca, to bardzo wyraźnie pokazuje, jak słaba gospodarczo jest Unia Europejska. I po, gdybyśmy my byli silni, gdyby my, gdybyśmy my byli pępkiem, za przeproszeniem, gospodarczego świata, to rzeczywiście można by było liczyć na to, że ze względu na em, przepisy, jakie są w Polsce, jakaś fabryka w Chinach, w Indiach czy w Ameryce Południowej zacznie wprowadzać takie standardy, jakie są u nas, po to, żeby móc tanio eksportować na rynki europejskie. Natomiast ponieważ tak nie jest, ponieważ my się już coraz bardziej nie liczymy na arenie międzynarodowej, to taka fabryka w Chinach, w Indiach czy w Afryce powie po prostu, wiecie co, my mamy to gdzieś. Nie musimy sprzedawać do was. Możemy sprzedać Chińczykom, możemy sprzedać Hindusom, możemy sprzedać Amerykanom, bo oni to w ogóle przepisami środowiskowymi się nie przejmują. Rosjanom możemy sprzedać. Oni teraz sprzedają bardzo dużo ropy i gazu do Azji, więc mają dużo wolnych środków, wy im nie chcecie sprzedawać, no to my, my im sprzedamy, wyprzemy was z rynku. W sumie to wasz problem jest. Jeśli wy, Europejczycy, nie umiecie sobie poradzić z waszymi politykami i oni chcą nakładać na nas jakieś podatki, to my to mamy gdzieś. Ale w przepisach jest napisane, <coughs> że jak wy chcecie to od nas kupić, to wy musicie zapłacić te przepisy na granicy. Więc po prostu zapłaćcie. I tyle, to jest wasz problem. Efekt? Efekt tak jak praktycznie cały świat truł do tej pory, tak nadal będzie truł. A jedyne co się zmieni to to, że produkty wywożone do Unii Europejskiej z zagranicy będą dużo droższe.
Tylko tyle. Nadal nie będzie się opłacało produkować na terenie Unii Europejskiej, bo na terenie Unii Europejskiej poza tymi obciążeniami wynikającymi z tego, z tych opłat za dwutlenek węgla i tak dalej, są jeszcze inne obciążenia, więc nadal towar wyprodukowany na terenie Unii Europejskiej będzie droższy niż ten importowany, nawet jak będą zapłacone dodatkowe, we, we, dodatkowe opłaty. Więc i tak będzie to wwożone. Tylko że coś, co kosztowało, powiedzmy, po wwiezieniu jedno euro, będzie kosztowało na przykład euro dwadzieścia czy euro trzydzieści. I tutaj pojawia się bardzo zasadnicze pytanie. Jak tylko wiele lat temu zobaczyłem pierwszy raz dokumenty Fit for fifty-five, to określiłem to mianem ten program Masz być biedny dla dobra klimatu. Bo to się w sumie do tego sprowadzało. Ale też zwróciłem uwagę, że jest to przejaw jakiegoś bardzo zaburzonego myślenia, który nie zwraca uwagi na oczywisty fakt, że nawet gdyby cała Europa w ogóle zaprzestała emisji szkodliwych substancji do atmosfery, to w skali globalnej niewiele to zmieni. Ponieważ Unia, cała Europa, nawet nie tylko Unia Europejska, tylko, ale nawet cała Europa, bo przecież nie wszystkie kraje europejskie są w Unii, cała Europa odpowiada za znikomy procent globalnych zanieczyszczeń. Więc nawet gdyby cała Europa nagle przestała cokolwiek zanieczyszczać, to i tak niewiele to zmieni. I to nie mowa tylko o dwutlenku węgla, ale również o plastikach, które potem w formie mikroplastików mm, przedostają się do wód i wiele, wiele innych tego typu rzeczy. To głównie Azja i Stany Zjednoczone trują. No, taka niestety, drodzy Państwo, st- straszna prawda. I jeśli Unia Europejska chce e, naprawdę działać dla dobra klimatu, to powinna zadbać o to, żeby emisja szkodliwych substancji, niekoniecznie dwutlenku węgla, bo dwutlenek węgla jest gazem duszącym, a nie toksycznym, natomiast faktycznie istnieje bardzo wiele toksycznych substancji emitowanych do atmosfery, czy w ogóle do środowiska w wyniku, nazwijmy to, produkcji przemysłowej i nie tylko, bo chociażby te mikroplastiki z jednorazowych opakowań plastikowych, no, których rzeczywiście potem jest bardzo, bardzo dużo. Jak pojedziesz sobie do Azji, tam prawie wszystko się pcha cały czas w jednorazowe foliowe torebki i, i naprawdę tam jest bardzo dużo tego mikroplastiku produkowane i rzeczywiście to jest, drodzy Państwo, problem. No, moim zdaniem bardzo poważny. <sighs> No i tyle.
A w ten sposób jedyne, co zrobią, to to, że będziemy jeszcze biedniejsi. To wygląda trochę tak, jakby ktoś w Unii Europejskiej podjął decyzję o samozagładzie starego kontynentu. I wiecie, i to się wszystko dzieje w kontekście. W kontekście tego, że mamy konflikt zbrojny na Ukrainie, że ten konflikt pokazał, że z jednej strony mamy gigantyczną szansę, bo Rosja jest dużo słabsza militarnie niż nam się wszystkim wydawało, łącznie z Rosją, więc jest szansa być na tyle silnym, żeby tam się Rosja w ogóle nie poważyła. Ale z drugiej strony konflikt zbrojny na Ukrainie to był kubeł zimnej wody, że my jako Europa przestajemy się liczyć gospodarczo na arenie międzynarodowej. I jeśli jeszcze nie jest za późno, to na pewno jest ostatni dzwonek, żeby poprawić naszą zdolność gospodarczą, żebyśmy się chociaż trochę liczyli i żeby zaraz się nie okazało tak, że kraje, które dzisiaj my tutaj tak dumnie nazywamy, to znaczy dumnie nie, to jest złe, złe określenie, tak, tak megalomańsko określamy krajami trzeciego świata, że za chwilę to te kraje wysforują się na przód gospodarczy, a my staniemy się takim skansenem, takim światem, w którym nie można użyć słomki plastikowej, bo słomka plastikowa pioruńsko szkodzi środowisku i nie wolno pod żadnym pozorem jej używać, ale papierowa słomka, która jest zamiennikiem tej plastikowej, już bez problemu może wylądować w plastikowym kubeczku przykrytym plastikowym wieczkiem, bo plastikowy kubeczek i plastikowe wieczko nie zanieczyszczają, ale plastikowa słomka zanieczyszcza jak cholera. Oczywiście tutaj sobie całkowicie śmieszkuję, ale wydaje mi się, że wiecie, drodzy Państwo, o co chodzi. No, <clears throat> jest to coś dla mnie osobiście kompletnie niewytłumaczalnego. I tyle. Pozdrawiam, drodzy Państwo, trzymajcie się, do zobaczenia i pa.